Cześć, witam Was serdecznie na kanale Scrapkate. Z tej strony Kasia. Zapraszam Was na przegląd mojego mini albumiku z kolekcji inspirowanej Klimtem od ITD Collection. Jak już wspomniałam, na imię mam Kasia i prowadzę ten kanał od 8 lat ponad i dzielę się z Wami moją pasją do papieru. Zajmuję się głównie tworzeniem albumów, ale także innych papierowych tworów. Serdecznie Was zapraszam na mój kanał. Jest ponad 1000, grubo ponad 1000 filmów, także naprawdę inspiracji przez tyle lat się pojawiło bardzo dużo. Jeśli Wam się spodoba, wciśnijcie subskrypcję, koniecznie dzwoneczek i dajcie znać, że chcecie dostawać wszystkie powiadomienia i wtedy jest szansa, że dostaniecie <laughs> powiadomienie, bo to też nie zawsze działa. I witam również wszystkich powracających widzów. Jest mi bardzo miło, że jesteście ze mną tyle lat i cały ten czas. Także dzisiaj zapraszam Was na prezentację albumiku, który jest projektem tworzonym do takiego mojego i Ani tworzy właśnie projektu też internetowego. Nazywa się ZaklinaczkiFotek. I słuchajcie, mieliśmy do stworzenia albumiki. Ania tworzyła dla mnie, ja tworzyłam dla niej. I te albumiki sobie wysyłamy i uzupełniamy. Nie wiem, kiedy ten film wejdzie, czy przed wysyłką, czy po. W każdym razie chcę Wam dzisiaj pokazać ten album. Powiem Wam, że jak ja zobaczyłam tą kolekcję, to wiedziałam, że ja muszę coś z niego zrobić, ale nie bardzo miałam kiedy. I cieszę się, że akurat taki malutki projekcik, bo to był taki projekt, tworzyliśmy dwukartowy, czyli dwie karty tylko, żeby nie robić tego jakoś dużo. Chodzi tylko o to, żeby pokazać, jak te zdjęcia sobie wklejać i że w każdy styl można się gdzieś tam wkomponować. I słuchajcie, ten albumik robiliśmy na live'ach. Ja Wam wszystkie live'y podlinkuję pod tym filmem. No i tutaj mamy, słuchajcie, okładkę. To jest taka, ja chciałam taki trochę efekt szkatułki. Jest folia, pod spodem są 3D, różne elementy powklejane. No i oczywiście piękna kobieta na okładce. Album jest obleczony w płótno, ale tak jak widzicie, on jest troszkę postarzony, dlatego że ja wiem, jak wygląda płótno później, więc ja je już od razu postarzam, przyciemniam, robię takie, wiecie, jakby trochę brudnawe, żeby <laughs> ten efekt po prostu był równy i żeby nie wyglądał brudny, tylko właśnie od razu już taki postarzony. No i słuchajcie, tak się prezentuje pierwsza, znaczy strona wewnętrzna, okładka. Tutaj dodałam do tego oczywiście złoty papier, do tych pięknych papierów, gdzie niegdzie, nie wszędzie, ale gdzie niegdzie. Tutaj na magnesy jest koperta i ona się, zobaczcie, tutaj otwiera tak, ona nie jest zamknięta na stałe, tylko można sobie luźno tu zdjęcia powkładać, tych zdjęć się dużo zmieści. A z tyłu, zobaczcie, już jest pierwsza piękna kobieta z kolekcji. Każda karta jest każda karta jest przełożona kalką, ponieważ po pierwsze te kalki są piękne, a po drugie, żeby gdzieś tam się nic nie haczyło. I tu mamy kolejną postać z kolekcji. To jest kieszeń, w której mamy taki element do wklejenia zdjęć. Tu oczywiście będą zdjęcia, więc tutaj nie wszystkie rzeczy wyklejałam.
I po drugiej stronie piękna trójwymiarowa ważka. Tutaj było dużo tych trójwymiarowych elementów. Tu też są trójwymiarowe kwiaty i troszkę znowu złotka. I tutaj mam miejsce na zdjęcia z jednej i z drugiej strony. Oczywiście tutaj miejsce do zaaranżowania. Można zrobić znów tak samo dwa zdjęcia tutaj, tu albo tu jedno, albo tu jedno, albo tu jedno, że tak powiem, albo pionowo. I zamykamy. Tu fajnie było, jakby się to <laughs> zmieściło tutaj, bo wtedy będzie piękniej wyglądało. Tu mamy znowu kalkę. I druga karta. W drugiej karcie mam tutaj piękną kobietę na takiej klapeczce. I tutaj jest kieszeń. Ta kieszeń jest większa. Ja wsadziłam tutaj dwie maty. One się otwierają w ten sposób. I one, wsadziłam dwie, ale być może to zostanie jedna, bo zależy ile będzie zdjęć, jakie będą zdjęcia, więc żeby ta kieszeń się tutaj nie wypchała za bardzo, to zostawiłam dwie, ale być może będzie jedna, a druga na przykład może być gdzieś tam w drugiej kieszeni, się znaleźć na przykład tutaj, albo zostanie użyta tu w kopercie. I druga strona tej drugiej karty, kolejna piękna kobieta, też na takiej dużej flapce, ale tu już jest, zobaczcie, ozdobiona tym papierem, który <laughs> wygląda, po prostu był przyklejony tutaj, ta naprawdę, to ja tego nie przyklejam, to tu jest, ale wygląda jak trójwymiar. No i tu będą miejsca na zdjęcie, tu będzie miejsce na zdjęcie. Tak chciałam zrobić, żeby to wszystko w miarę przykryć, bo jakby nie chciałabym, żeby te zdjęcia za bardzo wystawały w tym albumie, bo ten album po prostu ma tak konkretny charakter. Także tu będą zdjęcia i tutaj też zostawiłam nieoklejone, bo też będą fajnie na tym krafcie same zdjęcia wyglądały. I na koniec mamy kolejną przekładkę <clears throat> i tutaj znowu trójwymiarowy, zobaczcie, element, pięknie się prezentujący, troszeczkę tutaj znowu blink błysku od tego złotego papieru i tu z kolei jest ta kobieta z kolekcji i tu mogą być zdjęcia jedno, dwa, mniejsze, tak jak tam Ania będzie chciała to uzupełnić i ona się tutaj chowa. Także tak się prezentuje mój albumik dla Ani i będziemy teraz sobie te albumiki uzupełniać. Także serdecznie Was zapraszam i dziękuję za uwagę, a firmie ITD dziękuję bardzo za papiery, bo są po prostu przepiękne. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam Was do ITD.
Będzie mi ogromnie miło, jeśli zdecydujecie się wesprzeć ten kanał i moje działania tutaj na kanale. Możecie kliknąć klawisz wesprzyj i dołączyć do teamu, albo klawisz podziękuj i wtedy zostawić grosika w komentarzu. Ogromnym również wsparciem jest wciśnięcie subskrypcji, dzwoneczka i lajka. Z góry dziękuję i zapraszam na pozostałe moje filmy na kanale. Pa!